Witam kochani bardzo serdecznie. <clears throat> Nie mogłam się powstrzymać, żeby chociaż króciutko nie zrobić Wam czytania. Dosłownie dla każdego znaku jedna karta, co przyniesie Wam pełnia księżyca w Strzelcu, która właśnie dzisiaj ma miejsce. O trzynastej pięćdziesiąt dwa się rozpoczęła ta pełnia. To jest tak zwany księżyc truskawkowy. Ja nie będę się tutaj wypowiadać głęboko na temat tej pełni. Powiem Wam bardzo krótko za to. Jak ja to odczuwam i to rozumiem, ta pełnia ma Wam dać taki renament waszej, waszego wnętrza, waszej duszy, waszych potrzeb, tego, co nie służy, żeby się tego pozbyć, żeby zrobić z tym porządek, żeby wystawić to za drzwi w jakiś sposób, żeby otworzyć na nowe, żeby rozwiązać wszystkie stare sprawy, żeby mm, nie pozostawiać sobie nic y, dłużnego, ani sobie, ani komuś innemu. Więc to jest taki okres właśnie robienia takich porządków bardziej emocjonalnych i duchowych, bym powiedziała, z takim właśnie naciskiem na duchowych. Natomiast tyczy się to właśnie tego waszego wnętrza, jak wy to czujecie, z czym macie problem, z czym chcecie się rozprawić, z czym chcecie zrobić porządek, co was męczy, co was boli, co, co powinno mieć swoje właśnie już jakieś ujście. Więc to jest tutaj takie, taki główny przekaz tego, tej pełni oczywiście, tego księżyca zwanego truskawkowym oczywiście, ale poczytajcie sobie na ten temat, bądź posłuchajcie osób, które rzeczywiście zajmują się właśnie takimi dziedzinami, żeby uzyskać bardzo głęboką tutaj odpowiedź, co ta pełnia księżyca w Strzelcu Wam daje. Oczywiście słońce jest w Bliźniakach, ale ta pełnia jest cudowna. I już Was zachęcam, to co robiłam na filmikach z run, żebyście naprawdę wyszli dzisiaj i skorzystali z tego deszczu światła, który daje ten księżyc, żebyście odczuli go, bo może on wnieść bardzo dużo dobrego w Was samych, w Was samych w środku, może Wam pomóc w wielu sprawach, otworzyć oczy, bądź właśnie się z tymi sprawami rozprawić w jakiś sposób, żebyście się nie męczyli. Ok, więc słuchajcie kochani, po kolei dla każdego znaku wyciągniemy jedną kartę, co Wam przyniesie właśnie ta pełnia księżyca, księżyca w Strzelcu, która ma miejsce dzisiaj, czternastego czerwca. Zobaczymy, co Wam przyniesie do następnego, do następnej pełni oczywiście, biorąc pod uwagę, że niedługo będzie z powrotem nów, ale do następnej pełni. Do następnej pełni niech się spełni, tak? O, dosłownie tak to skwitujemy. Ok. Poprosimy o przekaz o przekaz. Oczywiście y, korzystam z mojej ulubionej talii z pełnią księżyca właśnie na tą okoliczność. Poprosimy o przekaz dla wszystkich znaków zodiaku na trwającą już pełnię księżyca w Strzelcu, która ma miejsce czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jaki jest przekaz dla wszystkich znaków zodiaku na tą pełnię? Co powinny usłyszeć? Co powinny usłyszeć wszystkie znaki zodiaku w dniu pełni księżyca w Strzelcu czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Poprosimy o przekaz dla każdego znaku. Ok, kochani, lecimy. Baran. Kochani, baranki, baranki będą planować. Barankom to da rzeczywiście ukojenie w postaci właśnie planowania. Pod spodem mamy księżyc, zobaczcie, jak niesamowite. Planowania, odwagi właśnie, pozbycia się tych lęków, ym, przede wszystkim pozbycia się lęków, planowania, pójścia naprzód, dążenia do, do, do tego, na czym Wam zależy, uwolnienia się i pozbycia się przede wszystkim lęków. To ma Wam przynieść właśnie yy, ta pełnia w Strzelcu. Barany. Co baranom ma przynieść pełnia w Strzelcu czternastego czerwca? Co baranom ma przynieść pełnia w Strzelcu? Baranki potrzebują zajrzeć do środka, oczyścić się. Zobaczcie, zmartwychwstanie mamy pod spodem. Potrzebują zajrzeć do środka, czyli to, co mówiłam na samym początku. Znaleźć swoją mądrość, swoją drogę. Być może trzeba trochę się wycofać, żeby przemyśleć, żeby dotrzeć do tego, co w was w środku. Być może potrzebujecie trochę spokoju, trochę przestrzeni, trochę takiego czasu dla siebie, żeby coś zrozumieć, żeby coś ym, pojąć, ym, ewentualnie ym, zrozumieć i żeby móc pójść dalej. Bliźnięta. Co dla bliźniąt? Co przyniesie bliźniętom pełnia księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Co przyniesie bliźniętom? Czyli mi również. Kochani, ym, pod spodem mamy maga. Myślę, że bliźniętom może przynieść moment manifestacji i zdecydowania, ponieważ dwójka pentakli dla mnie to są zmiany, to są wahania, to jest utrzymywanie się gdzieś tam na jakiejś pozycji, na jakiejś płaszczyźnie, w jakiejś relacji czy w jakiejś pracy. Natomiast są to wahania, które cały czas mają miejsce i mag tutaj mówi o tym, żeby się zdeklarować, żeby się zdecydować, żeby nie brać trzech srok za ogon, tylko być może pójść właśnie w tą stronę, którą czujecie najbardziej i manifestować to, czego potrzebujecie najbardziej, co jest dla was najważniejsze, co, co wam da ukojenie właśnie i radość. Więc wszystko jest w waszych głowach, w waszych myślach i potem będzie w waszych działaniach. Rak. Co rak? Co rak będzie miał? Co raczek będzie miał do zdziałania? Co mu przyniesie ta pełnia księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Co będzie miał za przekaz? A raczek. Raczek będzie robił porządki. Pod spodem mamy piątkę kielichów. Takie trochę niezadowolenie, takie trochę rozżalenie, rozczarowania i myślę, że właśnie z tymi rozczarowaniami będziecie robić porządek. Być może będziecie odcinać właśnie to, o czym mówiłam, co niesie nam pełnia w Strzelcu, odcinanie się, zostawianie za sobą tego, co, czego nie służy. I rak jest pokazane, że będzie się chciał pozbyć tych emocji, tego, co mu nie służy, co go męczy i odciąć się definitywnie, podejść do tego z rozwagą, z umysłem i rozważyć wszystkie za i przeciw. Rak. Teraz będzie ym, yy, rak lew. Lew. Co przyniesie dla lwa pełnia księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Co przyniesie dla lwa pełnia księżyca w czerwcu? Poprosimy. Lew, kochankowie, pod spodem mamy czwóreczkę buław. Kochani, dużo, dużo lwów będzie miało szczęśliwy, szczęśliwy okres w związkach, być może świętowanie, zabawa, uroczystości, a być może wa- was własny ślub, dosłownie partnerstwo, ale też okazują, pokazują się tutaj romanse, które mogą przerodzić się w coś poważniejszego, kochani, więc skupicie się na uczuciach, jeśli chodzi o lwy, uczucia, relacje i ich ewentualne później sformalizowanie będzie miało dla was znaczenie. Panna. Co zodiakalnej pannie przyniesie, co zodiakalnej pannie przyniesie pełnia księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Panna. Panna. O, słuchajcie, wypadła tak totalnie, więc ją przy was. Zobaczcie, znowu ta sama y, karta, pod spodem mamy cesarzową. Kochani, spełnienie, spełnienie przede wszystkim wasze wewnętrzne, w środku, spełnienie, że macie to, czego chcecie, że czujecie się dobrze, akceptujecie sami siebie i zawodowo, i uczuciowo, i emocjonalnie. Dużo osób rzeczywiście będzie świętowało, bawiło się, będzie poświęcało ten czas właśnie na relacje z bliskimi osobami, ale to też jest zwiastun jakichś zaręczyn, ślubów, więc myślę, że w sferę uczuciową panny polecą tutaj i na tym, na tej płaszczyźnie będą chciały jak gdyby robić porządki i ruszyć z tematem.
Yy, waga. Co osobom spod znaku wagi przyniesie pełnia księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Co osobom spod znaku wagi przyniesie pełnia księżyca w Strzelcu? Znowu mamy kochankowie, pod spodem mamy zmartwychwstanie. Słuchajcie, uzdrowienie relacji. Uzdrowienie relacji. Myślę, że mm, to będzie miało bardzo wielkie znaczenie dla osób spod znaku wagi, czyli ta sfera emocjonalna, uczuciowa, niezawodowa. Tutaj nacisk jest na uzdrowienie relacji, na pójście w tą stronę, żeby zostawić to, co nie służy, pójść po to, co było kiedyś dobre, przypomnieć sobie to, zostawić za sobą i pójść z powrotem w tą sferę romansu, uczucia. Oczywiście, no ale dla niektórych mogą to być relacje romansowe, jeśli nie jesteście oczywiście w związkach. Waga, Skorpion. Co Skorpion? Co Skorpion otrzyma w pełni księżyca w Strzelcu? Co Skorpion otrzyma w pełni księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Co Skorpion? Skorpion będzie musiał trochę poczekać. Karta świata. Skorpion będzie musiał poczekać. Trwają tutaj u Was jakieś rzeczy, które wcześniej zostały zasiane. Wy już robicie te porządki. To nie jest dla Was nowość, że dzisiaj ta pełnia w Strzelcu właśnie ma podsumować to, oczyścić. Wy już na to czekacie. Wy czekacie na, na takie właśnie sprawy związane na pewno z finansami, z, ze sprawami zawodowymi. Będziecie z tym na pewno robić porządek. Na to czekacie, żeby to się wszystko rozwiązało. Myślę, że bardzo ważne dla Was znaczenie mają sprawy zawodowe, finansowe oczywiście i być może ten czas spowoduje, że ruszycie właśnie do przodu i dla niektórych może to być nawet wyjazd za granicę, bądź po prostu do czynienia z zagranicą poprzez jakieś inne formy, czy to handel, czy, czy cokolwiek innego. Strzelec. Co dla strzelca jest właśnie w pełni księżyca w Strzelcu czternastego czerwca? Co dla strzelców? Co dla strzelców? Co przyniesie im pełnia w Strzelcu? Kochani, dążenie do, dążenie do przede wszystkim do, powiedziałabym, małe dążenie do jakichś celów, sukcesów, głównie materialnych, finansowych, bo mamy tutaj den-, denary, więc tutaj absolutnie mówimy, ja tego nie rozbijam na, na sfery, tylko jeżeli mamy tutaj konkretnie denary, to mówimy o sprawach finansowo-zawodowych, do tego, aby stało się to dla Was czymś ważnym w Waszym życiu, żebyście mogli się czuć dobrze w tej Waszej pracy, będziecie do tego dążyć, szanujecie i dla Was bardzo ważne są tradycje, etyka, I to będzie dla Was ważne, żeby Was też doceniano, ale też Wy będziecie doceniać innych ludzi i będziecie dążyli do swoich planów, sukcesów, robili z tym porządek, to co nie daje Wam profitów, nie daje Wam zadowolenia w pracy, na pewno zostawicie za sobą. Strzelec, koziorożec, koziorożec, o, koziorożec, koziorożec wypadł. Koziorożec się waha, koziorożec się waha, dużo spraw być może będzie się rozstrzygało, dużo prawdy może musi być wy, wyjaśnione, być może nie wiecie, co macie dalej zrobić. Myślę, że mo- mogą tu mieć miejsce aspekty prawne, sądowe, będziecie mieli z czymś takim miejsce, to chcecie uporządkować, te wszystkie aspekty właśnie prawne, sądowe, administracyjne, chcecie, żeby to się już skończyło i przez to macie po prostu wahania, nie wiecie, co macie robić, w którą stronę chcecie pójść i dla was będzie to bardzo ważne, bądź po prostu prawda, prawda w waszym życiu, czy to w pracy, czy to w związku, prawda i jeszcze raz prawda będzie miała dla was znaczenie i do tego będziecie dążyć, tego chcecie. Wodnik, wodnik, co dla wodnika w pełni księżyca w Strzelcu czternastego czerwca, co dla wodnika, co dla wodnika, no, za dużo kart wypadło, kochani, co dla wodnika, co dla wodnika. Transformacja, kochani. I działanie, odcięcie się. Zobaczcie, jak niesamowite. As mieczy i, i śmierć, czyli totalna transformacja. Myślę, że wodniki zmieniają swoją, swoje życie totalnie, pod kątem i zawodowym, być może i uczuciowym. Tu nie mamy ukierunkowania na co. Odcinacie się od starego, macie nowe pomysły, chcecie dalej iść do przodu. Wiecie, że musicie zostawić stare, stare schematy, pozbyć się tego, co wam nie służy. To, co mówiłam zresztą na samym początku, takie właśnie założenie jest tej pełni, więc tutaj mm, śmierć absolutnie i miecz mówi o odcięciu od starego, ruszenie do przodu, bo inaczej stoicie w miejscu, bez względu na to, jakiej sfery to dotyczy. Rybki. Rybki. Co w pełni księżyca w Strzelcu czternastego kwietnia będzie dla rybek? Jaki przekaz jest do, dla ryb, zodiakalnych ryb w pełni księżyca w Strzelcu? Rybki. O, teraz już wyleciała jedna. Rybki. Znowu mamy kartę śmierci, transformację i mamy mm, tym razem, kochani, yy, trzy miecze, więc powiedziałabym tak, że yy, myślę, że mm, odcinacie od siebie ból. Będziecie odcinać od siebie to, co was raniło, boliło, boliło. <laughs> Przepraszam, bolało, raniło, bolało, to, co było dla was trudne, ciężkie, co was bardzo dusiło, tłamsiło. Robicie z tym porządek. Myślę, że ta pełnia was właśnie naenergetyzuje tą swoją, tym swoim światłem, Ten księżyc da Wam te, to, to moc, która Wam pozwoli ruszyć do przodu, pozbyć się tego bólu, pozbyć się tego ciężaru, pozbyć się tych wątpliwości, tego, co Was boli, ponieważ wiecie, że to Wam niczemu nie służy. Musicie się od tego uwolnić, żeby móc żyć dalej. Bez względu na to, jakiej sfery życia Waszego to dotyczy, absolutne odcięcie, zrobienie porządku. Zobaczcie, kochani, dziękuję Wam, drogie rybki. Zobaczcie, kochani, zobaczcie wszyscy, jak tutaj jesteście, bo mam nadzieję, że zostaliście do końca. Jak bardzo, bardzo y, mm, integralne było to, ten przekaz dla każdego znaku praktycznie w stosunku do tego, jaki przekaz ma mieć ten właśnie mm, dzisiejszy, dzisiejszy księżyc, czyli właśnie pełnia w Strzelcu, że właśnie te zmiany Was czekają i było to ewidentnie tutaj też pokazane, więc kochani, życzę Wam, żebyście robili porządek w swoim, w swoich emocjach, w swoich uczuciach we, wewnętrznych, w tym, co w Was tkwi tak naprawdę. Zajrzyjcie do swojego środka, uwolnijcie się, bo nie można być niewolnikiem własnych myśli i odczuć, i to głównie tych negatywnych. Wszystkiego dobrego Wam życzę, kochani. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie, chociażby taką pigułkę dosłownie mm, czytania na pełnię księżyca w Strzelcu. Serducho dla Was, zostawiajcie łapki, piszcie komentarze i oczywiście subskrybujcie, jeśli tego nie zrobiliście. Pa, pa!